Pojawiły się dwie nowe tajemnicze osoby na Anarchii, jednak nie wiadomo, kto to jest, ale o tym powiem wam za moment. Czy Piter oszukał w swoim filmie, zabijając graczy, nie dotykając ich na Anarchii SMP? Możecie w Polsce ostatnio napotkać się na takie coś, ale o co z tym chodzi? Opowiem wam za chwilę. Filmy, gdzie w Robloxie dzieci organizują msze święte, zdobywają miliony wyświetleń i zaraz wam je pokażę, a dodatkowo pokażę wam komentarz księdza w tej sprawie. Robot jako prawnik w amerykańskim sądzie, potężne burze w Kalifornii, przez które woda porwała pięciolatka z samochodu, AFIKK zdradził i zabił swoich sojuszników. Nasz polski sędzia Szymon Marciniak został wybrany na najlepszego sędziego świata 2022 roku. To dzisiejsze szybkie jak i najciekawsze newsy, są one tylko na moim kanale, więc zostaw lajka, no i zostaw suba, żeby być na bieżąco. A dodatkowo włączyłem wspieranie, więc możesz sobie obczaić kozackie bonusy. A teraz przechodzimy do pierwszego newsa. Jak przeglądaliście ostatnio TikToka, to na pewno chociaż raz natknęliście się na takie coś.
Tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże.
I tak dobrze słyszycie, jest to msza święta w kościele. I tak to się dzieje w Robloxie. To ostatnio na TikToku robi wręcz miliony wyświetleń i go po prostu podbija. To jest powalone i wręcz dziwne, że takie coś się dzieje, ale ciekawe jest to, że te dzieci, które to robią, znają wszystkie formułki, jak i normalnie to poważnie mówią. A w Robloxie jest nawet kilka tak zwanych parafii, aktualnie miliony osób się w to angażuje i to chyba jest już jakiś trend. Przez to też dużo osób zaczęło grać w Robloxa albo do niego wróciło. No jednak ja nie jestem tego typu osobą i jakoś mnie takie msze w Robloxie nie zachęcają do tego i ja nie grałem ani nie zamierzam w to grać, jednak no widać, że dużo osób ma albo z tego bekę, albo robi to naprawdę na serio. A w sumie to ciekawe i fajnie patrzy się na takie coś, no ale też ciekawi mnie, kto takie coś wymyślił, bo podobno lata to już po internecie od kilku miesięcy, jednak dopiero teraz to się wybiło. No a co najciekawsze, tą sprawę skomentował znany ksiądz, a dokładniej ksiądz Krzysztof Kołtunowicz i napisał, że jest potencjał. I widziałem też opinie innych księży o tym i jakoś nie mają do tego żadnego problemu, a nawet się z tego śmieją. A przede wszystkim jest ciekawe to, co się dzieje ostatnio w internecie. I myślę, że to na tyle tego newsa, a teraz następny. Szymon Marciniak, czyli znany polski sędzia, który prowadził finał Mistrzostw Świata w Katarze, oficjalnie został wybrany na najlepszego sędziego 2022 roku. Jest to naprawdę duże wyróżnienie, a fajnie, że Polak został właśnie mistrzem świata. Chyba tak to można nazwać. A co ciekawe, na Twitterze widać, jak właśnie ten sędzia w swoje 42 urodziny sędziuje swój lokalny mecz na hali. 3 tygodnie po sędziowaniu finału mundialu. Jest to naprawdę mocne i wręcz ciekawe, no i pozostaje nam tylko być dumnym z naszego polskiego sędziego. Robot jako prawnik w amerykańskim sądzie, napędzany sztuczną inteligencją, będzie bronił człowieka w amerykańskim sądzie. I tak faktycznie nie jest to do pomyślenia i do wyobrażenia, jednak będzie on tak zrobiony, żeby wszystko zgadzało się z prawem.
Nie wiem, jak to będzie działać naprawdę. No ale w przyszłym miesiącu to on już będzie bronić osoby oskarżone w amerykańskim sądzie. Szczerze to nie wiem naprawdę, jak to ma wyglądać, ale zobaczymy, bo może wyglądać to dość ciekawie i na pewno będą filmy z tego, jak to wygląda. Jest to podobno nawet historyczny moment. No i to tyle tego newsa, a teraz kolejny news. Wczoraj doszło do wielu tragedii w Kalifornii. Ulice to były jakieś jeziora albo rzeki. A co najgorsze, nastąpiło to gwałtownie i była to burza znienacka, w wyniku czego zginęły kolejne dwie osoby, a ewakuować trzeba było dziesiątki tysięcy ludzi. Jednak jedna z najbardziej dramatycznych i najgorszych sytuacji było to, gdzie woda porwała z samochodu pięciolatka. Na środkowym wybrzeżu stanu właśnie woda porwała z samochodu sześciolatka i jego matkę, a matkę ludzie zdołali wyciągnąć z tonącego samochodu. A tego chłopca dalej niestety nie znaleziono. Jak podają media, dziesiątki tysięcy ludzi pozostało bez prądu, a niektóre szkoły zamknięto. Niebezpieczne rzeki, powalone zostały drzewa, po prostu jeden wielki dramat spotkał tysiące ludzi i zwierząt. No i z tych informacji wiadomo również, że mała szansa jest na to, że ten pięciolatek się odnajdzie, a jeszcze mniejsza, że on żyje. I życie straciło około 20 osób w krótkim czasie, jedynie przez burzę. Jest no to smutne, ale takie coś często się zdarza i nie zależy to niestety od nikogo, bo tak już jest. I myślę, że nie ma co tutaj więcej mówić i przejdźmy do kolejnego newsa. A jeżeli obejrzałeś odcinek do tego momentu, to w komentarzach napisz hashtag tajemnica, a przypnę ci serce i masz szansę pojawić się w kolejnych newsach, tak samo jak te osoby, które teraz widzicie na ekranie. A dodatkowo osoby, które wykupią wspieranie kanału właśnie teraz, będą miały więcej bonusów również w newsach. AFIKK stworzył film, w którym zdziwił chyba wszystkich tym, że zdradził własnych sojuszników, aby stać się najpotężniejszym graczem na Anarchii. No powiem wam, że sam odcinek zaczyna się już dość profesjonalnie i zmontowany moim zdaniem jest bardzo dobrze i nie ma się tutaj do czego przyczepić. Ale nie tyle co zmontowany, jak i zrealizowany, ponieważ było tam już od początku wiele ciekawych rzeczy. Jak to, że na każdym starcie każdy leci na każdego, no to AFIKK przez Sagiego stracił jedno serce, ale nie na długo, ponieważ na koniec filmu miał już ich 15. Na stronie to jednak on już ich ma 13, więc coś się musiało wydarzyć, no ale wcale jak na razie nie jest top 1 pod względem serc, bo dalej top 1 utrzymuje się BLUKER, a za nim dexsi. BLUKER ma aż 20 serc, czyli no gigantycznie dużo. I teraz czy to przez to, że jest w 6-6, czy jakoś samemu to zdobył, no tego nie wiadomo, ale pomimo tego i tak jest on totalnie na podium. Ale czy zostanie, to okaże się za moment, bo jak to sam AFIKK w najnowszym filmie powiedział, chce on zostać najgroźniejszym i jak i najpotężniejszym graczem na Anarchii. Więc myślę, że inni no mogą się już trochę bać, ale to wszystko okaże się naprawdę za niedługo i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A teraz przejdźmy do następnego newsa. Ostatnio w Polsce jest coraz więcej takiego czegoś, no i pojawił się w internecie Taki post, który został udostępniony setki tysięcy razy. Z uwagi na to, że jakby co, to są to pijane jemiołuszki. Zjadają sfermentowane jagody, jarzębiny i się upijają. Warto zabrać je z chodnika, a w najlepszym razie umieścić gdzieś w ciepłym miejscu i wypuścić. Więc jak widać, takie jemiołuszki na chodnikach można spotkać prawie cały czas i bardzo często. I pamiętajcie, żeby chociaż je wziąć na przykład z dala od chodnika, no i postępować tak, jak tutaj właśnie piszę. Bo jest to najlepsze, co można zrobić, bo na przykład no ktoś ich nie zauważy, może im przypadkowo coś zrobić. A co gorsza, hulajnogi są naprawdę najgorsze. Więc warto uważać na takie coś i pomóc, żeby nic im się nie stało. Piter zabił gracza totalnie go nie dotykając. Nie tyle nawet co gracza, a nawet graczy. I zapytacie zapewne, czy tak w ogóle się da i czy to jest możliwe. A może Piter oszukał? Otóż da się tak zrobić i wcale nie jest to aż tak trudne. Piter podstępem zaciągnął graczy na spawna, gdzie zbudowany był wielki lawakast, a na nim kolejka. Pod pretekstem zwiedzania zaciągnął paru graczy właśnie na tą kolejkę. I właśnie Utopik zgodził się na takie coś, no i chyba nic nie podejrzewał. No i przez to, że tak naprawdę w jednym miejscu był koniec tego, to się spadało, no a gdy spadamy z wysokości z wagonikiem, z dużej wysokości, po prostu giniemy i tracimy serce. No i tak właśnie stało się z Utopikiem, a dodatkowo Piter dostał za to serce. Ale żeby nie wzbudzać niepotrzebnych podejrzeń, jeszcze przed wszystkim upozorował taką scenkę, przypadkowo go hitnął, dzięki czemu, gdy Utopik zginął, Piter dostał serce. Fajnie zaplanowane i w sumie dobry pomysł na zdobycie przewagi, a dodatkowo zgodził się na to również BLUKER. Jednak tam się nie udało i pomimo, że BLUKER zginął, to i tak Piter nie dostał serca, bo coś tam z hitem się nie udało i było to już za długo. Ale odwrotnie było wraz z Frezu i Ajkarkiem, którzy też na to się złapali, ale za to Piter zyskał kolejne dwa serca. Moim zdaniem, jeżeli tego typu odcinki by były na Anarchii, to byłoby to wyśmienite, bo jest to dość ciekawe i na pewno ciekawsze niż na przykład dominowanie serwera. Ale zobaczymy, bo może faktycznie będą coraz lepsze te filmy. Tajemniczy gracz na Anarchii. I to właśnie o nim dowiedzieliśmy się w filmie Pitera. Nazywa się on Mr. Y, jak i Mr. X. Mr. Y skopał całą wyspę Pitera, no ale nie wiadomo dlaczego, po co, no i przede wszystkim kto to jest. A jakiś czas przed tym Mr. X postanowił uzupełnić całą wyspę Pitera łódkami, co jest już w ogóle dziwne i jaki podejrzane. Podobno możliwe, że są to osoby z 6.6, które mogłyby takie coś zrobić. Faktycznie fajne, bo coś się tam chociaż dzieje. Przede wszystkim nie jest nudno, a ta akcja jest podobna do tej z pierwszego sezonu z userem, tego z TikToka. Ta jest trochę inna i w innym typie, ale jednak na podobnej zasadzie. I czy to jest ustawione? No nie wiadomo, ale myślę, że pod zasięgi by mogło być ustawione. I fajne, myślę, że to nawet nie jest ustawione. Jakbym miał obstawiać, kto to może być, no to myślę, że dexsi, BLUKER, bo wszystko na to wskazuje. A teraz to na tyle w dzisiejszych szybkich newsach, ja spadam, Niro.